Kochani, jak powiedziałam, tak zrobiłam. Jestem przed perfumerią Galilu. Tam są drzwi otwarte i powiem wam, że pachnie aż, aż tutaj na ulicy Siennej, na zewnątrz. Także zaraz tam spróbuję wejść, zapytać. Może coś panie pokażą. No zobaczymy. Także ulica Sienna. Takie miejsce w Krakowie. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. O. Także zapraszam. No, zobaczymy, zobaczymy, co się uda sfilmować. No, to na razie. Słuchajcie, kochani, mnie oczarowała ta marka. Nazywa się Ormaie, młoda francuska marka. Bazuje na naturalnych składnikach. Jak wiecie, ja walczę teraz z uzyskaniem naturalnego aromatu z fiołka, więc szanuję wysiłek wszystkich tych, którzy wiedzą, jak trudno zrobić perfumy z naturalnych składników, bo trudno jest bardzo, ponieważ one, no, szczególnie kwiatowe i niektóre kwiaty pachną krótko. No ale tu wybór flakonów i tych rozwiązań, zwróćcie uwagę, no to jest coś, czego ja jeszcze już dawno nie widziałam. No to jest Le Labo. Marka już osiągnęła status kultowej. Trochę siedzę cicho, bo to już się zrobiło. O, a to i szyld. A ja zaraz powącham. A ja zaraz powącham. Yy, Santal trzydzieści trzy. No wydaje mi się, że jest już powielany. A tutaj, kochani, limitowany diptyque z gardenią tahitańską i z czym? I z wanilią? Z wanilią. No wanilia to jest modny temat. Także no wygląda to wspaniale.
A tutaj ciekawostka, kochani, dla miłośników zapachów historycznych. Marka z rodowodem z roku, z wieku trzynastego, Santa Maria Novella. I teraz tak pokażę Wam, bo tu jest tak cały zestaw. Będzie pielęgnacja, mydełka chyba były na dole. Tutaj cuda, cudeńka. I u góry jeszcze będą perfumy. Tu Wam chcę pokazać, to jest z terakoty owoc granatu, który też pachnie. No i tu będzie troszkę jeszcze perfum. No nie jestem w stanie tego przetestować w jeden dzień, nie ma takiej opcji. Musiałabym się tu zatrudnić chyba. I może po trzech latach terminowania ogarnęłabym.
Intensywny Incense Extreme.
Może tak pani położę z powrotem.
Patrzę, kto ma jakie perfumy.